No, dzień dobry, dzień dobry, moje kochane koziorożce. Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym czytaniu tygodniowym. Czytanie jest oczywiście na przyszły tydzień, czyli od szesnastego do dwudziestego drugiego dziewiątego września <laughs> dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Pamiętajcie, że są to czytania ogólne i nie będą rezonować ze wszystkimi. Bierzcie po prostu to, co jest dla Was, resztę zostawcie. I pamiętajcie, że jest jeszcze coś takiego jak ascendent, księżyc czy znak wenusowy, który zawsze warto sprawdzić. Zachęcam również do zajrzenia do opisu pod filmem. Jest tam kilka ważnych informacji na mój temat, z którymi warto się zapoznać, szczególnie gdy jesteście tutaj pierwszy raz. No i koziołki, pamiętajcie o łapeczkach w górę, pamiętajcie o komentarzach, subskrypcje, udostępnienia są również bardzo, ale to bardzo mile widziane, więc z góry Wam dziękuję za Wasze wsparcie, dziękuję, że jesteście. I już nie przedłużam, lecimy z Waszym czytankiem. Co się będzie działo wewnątrz Was? A co może przyjść niespodziewanego z zewnątrz? Co w miłości u osób, które są w związkach, w relacjach? A co u moich singli? Rodzina, przyjaciele, najbliższe otoczenie, praca i finanse oraz rada bądź przekaz dodatkowy. Ok, zobaczmy sobie przekaz od aniołów i przodków dla Was na nadchodzący tydzień. Podróżniczka, obierz nowy kierunek. Mm, fajne. Lubię tę kartę. Ok, talia dopowiadająca jest i zaczynamy. Co się będzie działo wewnątrz Was? Księżyc, ok, kochani. Księżyc może mówić o takich niewiadomych. Nie wiem, dokąd idę, nie wiem, dokąd zmierzam, lękam się czegoś. Są takie wewnętrzne jakieś obawy możecie mieć. Możecie mieć też jakieś takie wewnętrzne przeczucia, że coś się zbliża, ale nie do końca wiecie, na jakiej płaszczyźnie, na której. I może to budować taki was trochę niepokój, bym powiedziała. Zwracajcie w przyszłym tygodniu uwagę bardzo mocno na swoje sny. Będą wam podpowiadać jakieś ważne rzeczy, ale też zwracajcie tutaj um, uwagę na głos intuicji, na głos podświadomości, bo intuicja będzie na naprawdę wysokim poziomie przy karcie Księżyca. No dobra, zobaczmy e, ten Księżyc. O co tutaj chodzi? Mhm, rycerz Pentakli. O jakieś kroki naprzód, o jakiś plan. Mhm, coś tu tego nie dostrzegacie. Paź Pentakli, okej, siódemka Pentakli, król kielichów i piątka, e, piątka, piątka kielichów. Kochani, ja tutaj widzę, że Wy się zastanawiacie, czy warto w coś inwestować, albo czy warto w kogoś inwestować, albo czy ktoś inwestuje po prostu w Was. Dla części z Was mogą to być takie um, lęki związane właśnie z inwestycją w przyszłość, jeśli chodzi o Wasze finansowe aspekty, finansowe, zawodowe aspekty. Jest coś, co byście chcieli e, zrobić, wygląda na to, że nawet macie ułożony plan, e, ale mam wrażenie, że jeszcze tak zastanawiacie się, czy ten plan jest ok, czy tam wprowadzić jakieś zmiany, przyglądacie się temu. Trochę wywalają właśnie lęki, a co jeśli ja tu czegoś nie dostrzegam, a co jeśli ktoś mnie zignoruje, a co jeśli nie pójdzie tak, jakbym tego chciał, a co jeśli nie pójdzie tak łatwo, jeśli e, jak, jak zakładam, tak? Także tutaj jakieś lęki mogą się um, uskutecznić u Was e, w, pod wpływem właśnie jakiejś inwestycji, w którą chcecie tutaj włożyć swój czas, swoją energię.
Pod względem właśnie finansowym. Tak, dużo jakichś stresów. No właśnie, kochani, tutaj martwicie się o swoje bezpieczeństwo finansowe, o swoją niezależność. Mam wrażenie, że część z Was martwi się, czy uzyska właśnie jakieś przychody z tego, czy uzyska sukces, czy przebije się przez konkurencję. Także tutaj mogą właśnie jakieś lęki na tym polu wywalać. Ale też, kochani, mam wrażenie, że może chodzić o miłość, bo pojawił nam się tutaj król kielichów, więc część z Was może zastanawiać się, czy może zaufać jakiejś osobie, czy może otworzyć się bezpiecznie na jakąś osobę, ale też w drugą stronę, czy ta osoba inwestuje we mnie, czy mogę jej zaufać, czy ona mnie kocha, czy, czy ona, czy mogę, czy, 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 czy mogę darzyć ją zaufaniem, tak? Czy, czy ona faktycznie chce tutaj więcej zainwestować w ten związek, w tą przyjaźń, w tą współpracę, czy cokolwiek to jest. Także tutaj będą Wam wywalać jakieś lęki. Ważne jest, kochani, żeby im się nie poddawać. Tak jak mówię, zwracajcie uwagę na sny i starajcie się wyciszyć przede wszystkim głowę, a starać się zaufać swojej intuicji, bo ta intuicja będzie Wam tutaj podpowiadać, pomoże Wam spojrzeć na coś z innej perspektywy. Dobry czas na medytację, na kontemplację, kochani, właśnie żeby wyjść ze swojej głowy, także stosujcie wszelkiego rodzaju metody, techniki takie medytacyjne. No ale tutaj szóstka kielichów, mam wrażenie, że właśnie tutaj Wasze serce będzie Wam podpowiadać właściwy kierunek. Tutaj jest jakiś sentyment do kogoś, jakieś takie poczucie, że to jest Wasza droga, że to jest Wasza ścieżka, że jakaś jest bliskość taka duchowa z kimś, duchowa więź, więc ja bym tam za tym poszła. Kochani, co z zewnątrz? Z zewnątrz mamy dziesiątkę buław. E, Można powiedzieć, że będzie dużo jakichś obowiązków, tak czuję, z zewnątrz. I może być tak, kochani, że to wszystko będzie promieniować też na Was i wywalać właśnie przez to twoje, wasze lęki. E, Dziesiątka buław zawsze mi mówi o zakończeniu jakiejś trudnej sytuacji. To oczywiście, że tak, więc tutaj jakaś sytuacja trudna może się w końcu zakończyć, sfinalizować u Was. Możecie dojść do mety, może coś w końcu po prostu mm, no, no zamknąć się, zamknąć się jakiś rozdział, ale też czuję, kochani, że nie będzie lekko, że tutaj w wyniku zamknięcia czegoś też będą jeszcze jakieś sprawy, które trzeba będzie pozałatwiać, dużo osób może od Was czegoś wymagać, dużo od Was może czegoś chcieć, um, dużo będzie spraw do załatwienia, do ogarnięcia, także pamiętajcie po prostu w tym czasie, żeby mieć też czas właśnie na odpoczynek, na relaks, żeby się nie przepracować, po prostu, żeby się nie przetyrać. E, śmierć, no właśnie, bo coś się kończy, coś się zaczyna, faktycznie. Wow, i niesie za sobą ogromną energię sukcesu, pięknie, zwycięstwa, pokonania trudności. Kochani, spodziewajcie się ważnych wiadomości w tym nadchodzącym tygodniu, ważnych wiadomości, które przyniosą Wam sukces, które przyniosą Wam szczęście i które przyniosą Wam e, naprawdę taką niespodziankę e, w formie mm, jakiejś wygranej, pokonania właśnie jakiejś trudności, pokonania jakiegoś zranienia, skrzywdzenia, nie wiem, czy cokolwiek. Tutaj mam wrażenie, że właśnie, wiecie co, nie wiem, może z tą trójką mieczy tutaj walczyliście z kimś o jakiś rozwód, o jakieś rozstanie, może o jakieś alimenty, może o jakieś, kochani, zadośćuczynienie, tak mi się sądowe sprawy tutaj kojarzą. I to może długo, długo, długo trwało, aż w końcu się kończy i będzie co świętować. A może, kochani, ktoś Wam powie, że kończy jakiś związek, jakąś relację i jest gotowy, żeby wejść właśnie z Wami w związek, że się zdecydował i że chce być z Wami, tak? Także tutaj będzie jakiś rodzaj wiadomości, który przyniesie was, Wam sukces, który zakończy jakąś ciężkość w Waszym życiu I zakończy też jakiś rodzaj cierpienia, smutku, przyniesie takie ukojenie. To będzie bardzo, ale to bardzo dobra wiadomość dla Was, przynosząca właśnie ulgę, przede wszystkim ukojenie i ulgę. Bez względu na to, co to jest, tak? Ja tutaj podam tylko te dwa przykłady, ale weźcie to jak czujecie, bo jeśli to jest wasze, to na pewno wiecie, o co chodzi. Okej, co w relacjach? Zobaczmy, co w relacjach. A w relacjach szóstka pentakli. Bardzo fajnie, kochani. Jest to równowaga w dawaniu i braniu. Jest to energia obdarowywania, bycia hojnym do drugiej osoby, ale też otwarcie się na otrzymywanie, na pomoc. Także bardzo fajna tutaj współpraca między wami będzie. Możecie liczyć na jakieś prezenty od partnera, na większe zaangażowanie. Wy sami również będziecie hojni w takim obdarowywaniu właśnie drugiej osoby. Z szóstką pentakli możecie liczyć też jak przy, na przypływ jakichś pieniędzy, jakiejś gotówki, która wpłynie znacząco na waszą relację. Może dzięki temu będziecie mogli zagospodarować te pieniądze w coś ważnego w waszym domu. Ehm, także e, fajna karta, fajna energia właśnie przede wszystkim. Zobaczmy tą szóstkę pentakli. Mhm. Księżyc. A, to jest to, o co się lękacie. Widzicie? Wszystko. W... No, król kielichów. Cesarz. Wiecie co, ja mam wrażenie, że właśnie tutaj u osób, które są w związkach, jest jakiś rodzaj lęku, czy ta osoba faktycznie jest zaangażowana w ten związek, czy faktycznie chce się głębiej zaangażować, czy chce ze mną być, czy chce zawalczyć o tą relację. Szczególnie dla osób, które są w świeżych relacjach, ale też dla osób, których ta relacja gdzieś tam stoi na włosku i powiedzmy, nie wiem, kłócicie się ostatnio albo zdystansowaliście się od siebie. W tym tygodniu zdecydowanie poznacie odpowiedzi na swoje lęki, że tak powiem, i one bardzo mile Was ucieszą, bo ja tutaj widzę bardzo głębokie zaangażowanie ze strony partnera, partnerki, ze strony kogoś, z kim jesteście. Ta osoba nie tylko okaże Wam swoją miłość, ale też ofiaruje Wam coś, jakąś, jakiś rodzaj stabilizacji w przyszłości, jakiś rodzaj poczucia bezpieczeństwa, że nie musicie się już martwić o to zranienie, że to wywoła właśnie u Was bardzo, bardzo dużą radość. Także dla części z Was to jest decyzja o pojednaniu, spróbowaniu jeszcze raz, zawalczeniu o tą relację. Dla części z Was to mogą być jakieś zaręczyny, oświadczyny, zamieszkanie razem, tego typu rzeczy. Cokolwiek to jest, przyniesie Wam ulgę, przyniesie Wam spokój, bo udowodni Wam, że partner, partnerka jest zaangażowany w ten związek, faktycznie można mu zaufać, wszelkie lęki odejdą w niepamięć, kochani. No i faktycznie rozpocznie się tutaj dla Was taki nowy rozdział, e, który otworzy zupełnie właśnie nową ścieżkę do uleczenia, do spełnienia marzeń i do takiego odzyskania nadziei, mam wrażenie, też w tej relacji. E, więc kochani, e, naprawdę fajna energetyka. Więc tutaj mówię, kochani, o ten związek naprawdę nie macie się co martwić, bo on idzie w górę i w dobrym e, kierunku, w sensie w takim kierunku współpracy, pojednania i bliskości. No i tak jak mówię, wspólnych planów na przyszłość zdecydowanie też. Single, co u Was, moje drogie single? A Wy macie tutaj czwórkę kielichów. Czego nie dostrzegacie albo czego nie chcecie dostrzec? E, mam wrażenie, że z tą czwórką kielichów, po pierwsze, może pojawić się takie znudzenie u Was na zasadzie, a nic się nie dzieje w moim życiu, nikt się mną nie interesuje i tak dalej. Ale bardzo mocno czuję z tej czwórki kielichów, że tutaj jest potencjalnie ktoś, kto mógłby być dla Was odpowiedni, kto jest Wami zainteresowany, ale tak jakby Wy nie dostrzegacie tej osoby, albo ignorujecie tą osobę, może ona nie spełnia gdzieś tam waszych oczekiwań w jakiś sposób, może nie jest w waszym typie. No, piątka buław.
Mhm, siódemka pentakli. Aha, już rozumiem, dobra. Czwórka mieczy, kochani. E, pokazuje mi się tutaj energia, kto się czubi, ten się lubi. E, wiecie, e, nie wiem, może na polu zawodowym, może na polu studiów. Wygląda na to, że jest to osoba, z którą często wpadacie w jakieś konflikty albo takie sprzeczki. Mam wrażenie, że to są takie sprzeczki na zasadzie pstryczków, ale też mogą być takie głębsze na zasadzie, wiecie, takiej konfrontacji jakiejś. E, I wy, kochani, mam, mam wrażenie, że ignorujecie tę osobę, bo myślicie, że po prostu się nie lubicie. A mam wrażenie, że to jest jakiś taki, nie wiem, to jest takie bardzo przewrotne, trochę dziecinne, bym powiedziała, ale z drugiej strony przewrotne. Mam wrażenie, że ta osoba mm, żywi do was jakieś uczucie, ale nie podejmuje jakichś kroków, bo właśnie może widzieć brak zainteresowania z waszej strony, co jest takie konsekwencją też działań tej osoby, więc tutaj wiecie, cykl się, można powiedzieć, zamyka. Aczkolwiek wygląda mi na to, kochani, że ta osoba naprawdę gdzieś tam żywi do was uczucia e, i może chcieć w końcu wyjść poza strefę komfortu i powiedzieć wam prawdę i zaprosić was w końcu na jakąś randkę. Mam wrażenie, kochani, że to może was zszokować nieźle w tym, w tym tygodniu, że właśnie ta osoba mm, chciałaby z wami coś więcej, bo tak jak mówię, kompletnie się na to nie zanosi i nie zanosiło i mam wrażenie, że w ogóle wy zachowanie tej osoby odbieracie totalnie, totalnie inaczej. A tu taka niespodzianka, no patrzcie, piątka kielichów, cesarzowa, <laughs> król, rycerz, rycerz kielichów. No właśnie, mam wrażenie, kochani, że ta osoba może powiedzieć, że przecież ja tu tak się staram i w ogóle, a ty nie zwracasz na mnie uwagi, wy myśli, co w ogóle, człowieku, przecież jak się starasz, nie? Także wy całkowicie odbieracie tutaj um, intencje tej osoby i to może być niezłe, niezłe zaskoczenie dla was w tym nadchodzącym tygodniu. Dobra, rodzina, przyjaciele, najbliższe otoczenie. Wisielec. Kochani, z wisielcem jest kilka spraw. Albo będą jakieś zastoje w rozmowach, na zasadzie zerwiecie z kimś kontakt, może będziecie potrzebowali trochę czasu dla siebie, e, może, kochani, coś nie dojdzie do skutku, jakieś spotkanie trzeba będzie odwołać, przełożyć, tego typu rzeczy. Ale z wisielcem też, kochani, jest tutaj szansa, żeby spojrzeć na coś zupełnie z innej perspektywy, żeby dostrzec coś ważnego, żeby doznać takiej iluminacji. E, zobaczmy tego wisielca. No, dwójka mieczy, okej. Królowa buław i królowa kielichów. Bardziej bym powiedziała, moi drodzy, że tu będzie zastój z kimś. E, może odbyć się jakaś... E, właściwie nie wiem, czy sprzeczka, czy nie, ale ja tutaj widzę jakiś brak kontaktu z kimś. E, I możecie zastanawiać się, co się stało. Możecie właśnie tutaj troszeczkę się, nie wiem, nie wiem, czy obawiać, czy w jakiś sposób, nie wiem... E, zdziwić. Mam wrażenie, kochani, że faktycznie tutaj ustalaliście coś z jaką osobą. Może chodziło o jakieś spotkanie, o kontakt, o cokolwiek i wygląda na to, że do tego kontaktu nie dojdzie. I mam wrażenie, że będziecie tutaj naprawdę w głowę zachodzić, co się w ogóle stało, dlaczego ta osoba nie przyjechała, dlaczego ta osoba się z wami nie spotkała, dlaczego nawet nie zadzwoniła, nie odpisała, nie wiem, cokolwiek. Tutaj będzie jakaś taka cisza, dziwna cisza ze strony tej osoby. Mm.
No ciekawe, bo tutaj mam czwórkę buław, as kielichów. Mogą być jakieś problemy w domu, może by, mogą być jakieś problemy, kochani, z, z, ze związkiem, z relacją, w której ta osoba jest, o czym ta osoba nie bardzo będzie chciała powiedzieć. Może to być na zasadzie tylko tak, wiecie, przepraszam, ale nie mogę się z tobą spotkać w tym tygodniu. Koniec, kropka, tak? Zero wyjaśnienia. I tak jak mówię, będziecie się zastanawiać, o co chodzi, o co chodzi. Myślę, że prędzej czy później dowiecie się, o co chodzi, aczkolwiek, kochani, może nie w tym tygodniu, może po prostu trzeba będzie ugryźć, em, wiecie, z taką swoją ciekawość, tak? Zatrzymać swoją ciekawość i, no i po prostu przyjąć do wiadomości, że w tym tygodniu nie jest Wam pisane, żeby, żeby właśnie się spotkać. Wierzę, uważajcie, żeby tylko nie wpaść w złość i nie czuć się w jakiś sposób oszukanym przez tą osobę, bo tutaj nie o to chodzi, że ta osoba Was wykiwała, czy cokolwiek i tak dalej. Po prostu mam wrażenie, że coś odwróciło uwagę tej osoby na chwilę obecną i dlatego nie jest w stanie się z Wami spotkać. Także tutaj mówię, nie bierzcie tego do siebie i od razu nie podejrzewajcie nie wiadomo czego o tą, tą osobę, dobra? Żeby nie było tutaj takiej psychologii, a bo to jej wina, bo to jego wina, że coś tam, mieliśmy się spotkać, a nie wyszło i tak dalej, i tak dalej. Pewnie coś kombinuje. Nie, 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 nie. Tutaj mam wrażenie, że jest całkiem coś innego z wisielcem, co w swoim czasie wyjdzie i o czym się dowiecie. Yy, I to będzie zupełnie coś innego niż podejrzewacie. Tak? O, no. Praca i finanse, moje drogie koziołki. Co tutaj jest? Szóstka mieczy, bardzo fajnie. Kochani, szóstka mieczy mówi o pójściu naprzód. Mówi o światełku w tunel, tunelu. Mówi o rozwiązaniu jakiegoś konfliktu, jakiejś trudności i porzuceniu lęków i ruszeniu naprzód. Mówi o, kochani, podróżach, przeprowadzkach, wyjazdach. Mówi o pomysłach em, i drogach, które się przed nami otwierają, e, więc bardzo dobra karta. Szczególnie jeżeli właśnie tutaj na poziomie zawodowym są właśnie jakieś lęki, czy macie w coś inwestować, czy nie, czy coś dopracowywać, czy nie, to znajdziecie tutaj tą klarowność w tym tygodniu. Znajdziecie właśnie jakiś kierunek i rozwiązanie. Zobaczmy tą szóstkę mieczy. Dziesiątka buław. No właśnie. A, to też może być właśnie ingerencja tego. Dwójka pentakli. I słońce! O, jak pięknie! E, właśnie o to chodzi, kochani. Mam wrażenie, że zostaną przedstawione Wam jakieś nowe możliwości, nowe rozwiązania, ale też was, Wy znajdziecie jakąś taką równowagę w sobie, żeby zostawić właśnie za sobą właśnie jakieś takie poczucie braku, bycie niewystarczającym, czy właśnie takie kombinacje, że a to jeszcze to, a to może jest niewystarczające, ten plan trzeba udoskonalić, jest źle i tak dalej, i tak dalej. Zostawicie w końcu to za sobą. To może być też wpływ, kochani, zakończenia właśnie jakiejś trudności, z którą się tutaj zmagaliście i informacji, w związku z czym, kochani, otworzą się właśnie dla Was jakieś nowe drzwi. Ale myślę, że otwiera się dla Was przede wszystkim szansa na jakiś nowy projekt, nowe przedsięwzięcie, nową inwestycję albo właśnie zupełnie nową pracę, e, która da Wam takie poczucie wolności, zdecydowanie, kochani, wolności i szansę na wykazanie się swoim doświadczeniem, e, swoją mądrością, e, swoją taką intelektualną stroną. I myślę, kochani, że tak jak mówię, jeżeli są jakieś blokady albo wątpliwości dotyczące tej ścieżki, tej możliwości, to one zostaną rozwiane w tym tygodniu. Zobaczycie coś jasno i wyraźnie, ale też odzyskacie taką radość z tego wszystkiego, porzucicie właśnie jakieś obawy, jakieś lęki. Kochani, jeżeli czekacie na jakieś dofinansowanie a propos tego projektu, jeżeli czekacie właśnie na jakiś zwrot środków, jakieś wynagrodzenie czy cokolwiek, to to też przyjdzie w tym tygodniu, może właśnie związane właśnie z tym, z tym rozwiązaniem.
I kochani, pozwoli Wam właśnie otworzyć się na zupełnie właśnie jakiś nowy rozdział, nową inwestycję. Siódemka mieczy, as buław i dziewiątka kielichów. Właśnie dosyć oglądania się za siebie, dosyć obaw jakichś, że mi nie idzie, że, że nie pójdzie, że ktoś tu mi, nie wiem, dołki podkopie czy cokolwiek. Jeżeli właśnie tutaj ta sprawa dotyczy zakończenia jakiejś współpracy z kimś, to ta współpraca się zakończy, balast z Waszych pleców po prostu spadnie i tak jak mówię, Wy będziecie w takiej gotowości, żeby ruszyć właśnie ku temu słońcu, ku temu szczęściu, ku tej radości, z taką lekkością, z tak, bez tego bagażu niepotrzebnego. Więc, więc tak, fajnie. No, kochankowie, także podejmujecie decyzję być może o nowej współpracy. No, rydwan, dla części z Was możliwa faktycznie podróż, ale przede wszystkim pokonanie tych problemów i pójście w kierunku sukcesu. Okej, rada, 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 sprawiedliwość. Patrz na wszystko obiektywnie. E, Znajdź równowagę pomiędzy sercem a rozumem. Nie bój się podejmować e, takich sprawiedliwych decyzji. E, dobry czas na załatwienie wszystkich formalności, urzędów, sądów, tego typu rzeczy. No i kochani, też jakieś karmiczne sprawy mogą być tutaj na horyzoncie. Mhm. As kielichów odwrócony. Dwu, no, dwójka kielichów. Mhm. Trójka, trójka mieczy. Myślę, kochani, że to jest dobry czas, żeby spojrzeć właśnie bardzo tak obiektywnie na relacje, w których jesteście i które potencjalnie mogą wkroczyć do waszego życia. Zauważcie, czy przypadkiem nie odbijacie na tych relacjach jakichś swoich lęków i obaw z przeszłości, które, które miały miejsce w, moim ży- w waszym życiu i przez to nie potraficie otworzyć w pełni serca. Mogą to też być jakieś rodowe schematy, które ciążą z, ciągną się za wami, przez co nie potraficie w pełni zaufać drugiej osobie, otworzyć się na drugą osobę i, że tak powiem, um, no właśnie, otworzyć po prostu swojego serca. Tutaj przede wszystkim o to chodzi. Bo jest tutaj szansa, kochani, na jakieś i żyj długo i szczęśliwie. Tylko jedyne, co was ogranicza, czuję, to są wasze lęki, wasze obawy. I czuję, że one w tym tygodniu właśnie gruchną, dzięki czemu właśnie pewne sprawy z przeszłości zostaną tam, gdzie powinny być z przeszłością, w przyszłości. A wy będziecie w stanie, kochani, naprawdę ruszyć tutaj naprzód, bo w końcu zobaczycie wszystko jasno i wyraźnie i w końcu, że tak powiem, ta równowaga pomiędzy sercem a rozumem e, zapanuje w waszym życiu. Dokładnie, sąd ostateczny. Tutaj też jest ogromny rodzaj takiej wolności, uwolnienia się od czegoś, co was blokowało. E, więc, e, no właśnie, obieracie nowy kierunek, jesteście gotowi, żeby wyruszyć w nową podróż. Mhm. Dobra, koziołki, na koniec pytania i odpowiedzi. Jeżeli macie jakieś pytanie bądź pytania, wybierzcie sobie jeden, dwa lub trzy, a ja już losuję Wam odpowiedzi na te pytania. Jeden, dwa, no i trzy. Dobra, gotowi? Gotowi, odsłaniam. Odpowiedź numer jeden. Poprawa zdrowia. Super, kochani, pięknie. Odpowiedź numer dwa to polepszenie. Mhm. I odpowiedź numer trzy to uuu, romans. No dobra, kochani, to by było na tyle. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za wysłuchanie, moje drogie koziorożce. Życzę Wam cudownego tygodnia, powodzenia ze wszystkim i oczywiście widzimy się mm, za niedługo. Buziaki! <laughs> Pa, pa!